Hej, witam w firmie Sylwmoto. Siedzam, prezentuję Wam motocykl Honda C B F z dwa tysiące dwunastego roku. Jest to rok pierwszej rejestracji tego motocykla. Natomiast my rozkodowaliśmy W I N, wychodzi, że może być to dwa tysiące dziesiąty rok. Dziesiąta cyfra jest literką A. Według dekodera W I N-u no jest to dwa tysiące dziesiąty rok. Przedstawiam. W zależności od Wydziału Komunikacji, to będzie tylko i wyłącznie widzimisię Wydziału Komunikacji, bo jeżeli diagnosta wpisze, że jest to dwa tysiące jedenasty, to większość Wydziałów Komunikacji przyklepie ten temat i to będzie taki rok, ale zdarzy się jakiś Wydział Komunikacji, który będzie bardzo chciał to rozkodować, no to wtedy zostaje rocznik dziesiąty. I teraz tak, myślę, że to jeżeli chodzi o ten motocykl, jest motocyklem bezwypadkowym, zbiornik, zadupki, błotniki, wszystko jest tutaj fabryczne, a ewenement polega tego motocykla na tym, że motocykl ma pięć tysięcy przebiegu. Jest oczywiście na fabrycznych oponach. Te opony są jak nowe, no ale są stare, no bo są z rocznika produkcji motocykla. Eee, także no ewenement. Kupiliśmy go w przypadku. Motocykl bardzo długo stał, nieużywany. Eee, troszeczkę pracy nam zeszło, musieliśmy go troszeczkę bardziej podczyścić niż każdy inny motocykl, który kupujemy, ale naprawdę motocykl, e, no technicznie to myślę, no nie mam tu zastrzeżeń, pięć tysięcy przebiegu posłuży. Trzy kufry dodatkowo do tego motocykla, trzy kufry Dźwiaka, e, centralny chyba też jest Givi. Tak, centralny jest Givi Maxia. O, jedyne co z wizualnych rzeczy to od centralnego jest ten plasticzek urwany. Jak już naprawdę przeszkadza, do Givi napisać. E, myślę, że to jest jakaś groszowa sprawa, żeby dokupić ten plasticzek. I teraz tak, rocznik opon, czekajcie, z ciekawości rzucimy okiem, bo też nie sprawdzałem, ale na pewno są fabryczne opony. Bieżnikowo to nowe, a no i rocznikowo dziewiąty rok, więc e, e, mówiłem, że to są stare opony. Zobaczcie, one mają tutaj jeszcze kreseczkę, widać, że e, nie zużycia e, tej opony. I tak samo tutaj opony, no zobaczcie, jeszcze jest farba w tej oponie, no i to też jest dziewiąty rok. E, motocykl, no mówię, no całe życie przestał. Zmieniliśmy w nim nowe uszczelniacze, no bo już stare były naprawdę sparciałe, nie tyle zniszczone, co sparciałe. Eee, parę dodatków ktoś tam zmienił, w typu jakaś owieweczka tutaj z przodu, jakieś ciężarki inne, no i dołożył trzy kufry. Także mówię, lakierniczo motocykl jest petarda. Nigdy nie malowany, bezwypadkowy. Kluczyków do stacyjki są dwa kluczyki, plus kluczyki do kufrów. Kierownica jest na pewno zmieniona na jakąś akcesoryjną, jest wyższa, że jak się siedzi na motocyklu jest bardzo wygodnie, nie trzeba tu się kulić, naprawdę siedzi się prościuteńko, na, jak na nie szosowo-turystycznym, tylko na turystycznym motocyklu. Wersja wyposażona w A B S, A B S jest całkowicie sprawny. Ja słuchajcie, podejrzewam, że klocki tu są nawet fabryczne, na pewno będą nawet klocki fabryczne w tym motocyklu. Także jeżeli ktoś szuka takiego C B F-a, Z fabrycznym przebiegiem pięciu tysięcy kilometrów, w fabrycznym stanie. No to ten taki jest. E, Myślę, że tam nic nie wyjdzie podczas użytkowania, pomimo że on stał, ten motocykl, e, to tam nic mu nie, nie będzie do, wpływać na jego kondycję techniczną. Pali on na dotyk, chodzi bardzo ładnie. W relacji następnej nagrałem e, filmik taki krótki z odpalania jakiejś tam drobnej przygazówki. Z wizualnych rzeczy, słuchajcie, no nie ma tu rysek, zadrapań, jakieś są ślady śniedzi, takie delikatne. No tutaj zobaczcie, e, tutaj tam widać na dole, tu gdzieś troszeczkę tam widać przy głowicy od dołu, no ale to silnik jest. O, tutaj jest jakaś zadrapka śniedzi, takie drobne elementy, które można spotkać. Z rzeczy pomalowanych w tym motocyklu to my pomalowaliśmy ten dekielek. Zdjęliśmy go rzeczywiście, bo on tutaj się łuszczył, został ponownie odświeżony i to jest rzecz, którą my odświeżyliśmy w tym motocyklu. Pozostałe elementy są tutaj fabryczne. Po prostu ta farba na dekielku, ona się lekko łuszczyła. Daliśmy to do lakiernika, zrobił nam to, oddał i jest to ładnie w tej chwili zrobione, ładnie to wygląda. No kufry fajne, fajny turysta się zrobił z tego motocykla, bo mówię, ta owiewka daje mu e, to, że jest e, chroniony klient przed e, wiatrem, dodatkowo mówię, kierownica zmieniona i te, i te trzy kufry. No tarcze hamulcowe, no nie będę nic mówił o nich, no bo <laughs> one nie mają żadnego zużycia. Eee, co tu jeszcze wam powiedzieć? No kolektory ładne, czyste. Eee, silnik w ogóle czyściuteńki, no taki, taki wyglądający normalnie. Eee, tu nic, mówię, nas nie zaskoczy, nic tutaj nas nie rozczaruje. Myślę, że motocykl jest całkiem, całkiem fajny. No i ten przebieg pięciu tysięcy kilometrów to robi największą robotę w tym motocyklu w tej chwili. Także jeżeli szukacie tego C B F-a całego w oryginale z nieprawdopodobnym, a już teraz nie przekręcę, bo nie ma, bateria jest wyjęta z tego motocykla, bo też była padnięta z pięć tysięcy chyba tam jest małym haczykiem kilometrów, no to zapraszam do firmy Sylwmoto. Oprócz tego mamy jeszcze trzy C B F-y z przebiegami typu dwadzieścia czterdzieści tysięcy, takie mamy, ale ten jest po prostu ewenement, jeżeli chodzi o, o ten przebieg. I tak, jak wspomniałem, naklejki każde tutaj, każda naklejeczka jest naklejką fabryczną, a trąbik nowy założyliśmy, bo tamten był już taki tutaj, słuchajcie, skorodowany, że został założony nowy trąbik do tego motocykla, bo brzydko wizualnie wyglądał. A to groszowa sprawa. Eee, no co więcej, no myślę, że jest naprawdę fajny egzemplarz. No pięć tysięcy przebiegu to taki ewenement, jeżeli chodzi o e, przebiegi. Kraj pochodzenia, nie wiem czy mówiłem, Belgia.
Siedzenie nie jest włożone, dlatego ta szpara jest tutaj, bo ono jest niewłożone. Zobaczcie, ono jest bujające. Nie jest przykręcone, bo ta kanapa jest tutaj w trzech poziomach regulacji, czyli tutaj ta szpara, jeżeli opuści się kanapę, to się zmniejszy, ten, ta szpara też również się zmniejszy, teraz jest w najwyższej pozycji ustawiona kanapa dla kierowcy. No tarcze no, są nowe, no naprawdę są nówki te tarcze, jak i wszystko w tym motocyklu. Drobne ślady jakieś tam śniedzi znajdziemy, na pewno trzeba mu zmienić olej na sezon, no bo pan powiedział, że no, no nie użytkował, naprawdę nie użytkował tego motocykla. Stąd pojawił się on, on w ofercie naszej, myśmy go odkupili i teraz wam go prezentuję. Ten łańcuch jest brudny, on nie jest skorodowany, tylko że słuchajcie, nie jest umyty, wysmarowany, jest taki, no jest fabryczny, no. Na pewno nic go nie boli, nic go tam nie będzie dolegać, ale nie jest jakiś też z idealnie nowy, wyjęty z paczuszki. No ale najważniejsze, że jest fabryczny, co też potwierdza nam tą ilość kilometrów niewielką, którą ten motocykl e, zrobił. Trzeba go odświeżyć, umyć, posmarować e, i będzie, będzie fajne, nie? Jeśli szukacie tego C B F a, zapraszam do Sylwmoto, telefon pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Znajdziecie nas również na Otomoto, jak i O L X-ie. W zakładce wpisując miejscowości Ława, znajdziecie tam tego C B F a, to znaczy, że ogłoszenie jest aktualne. Zapraszam wtedy. Dzięki, pozdrawiam, cześć.